W Hunter x Hunter istnieje jedna z najbardziej O P technik w całej serii, o której już mówiłem na kanale. Jest to rozdział siódmy Bankructwa. I na czym on polega? Polega na przywołaniu duszka kalkulatora zwanego A P R, który zaczyna naliczać dług w aurze. I teraz tak, co dziesięć sekund dług przeciwnika rośnie o dziesięć procent. Jest to procent składany, czyli każde kolejne naliczenie nakłada się na poprzednie, więc dług zaczyna rosnąć coraz szybciej i szybciej. Gdy dług przekroczy ilość aury, jaką przeciwnik posiada, aktywuje się druga część techniki, Hakover, czyli bankructwo. W tym momencie przeciwnik automatycznie traci dostęp do wszystkich umiejętności Nen. I teraz najciekawsze. Według fanowskich wyliczeń pozbawienie całej aury Meruema zajęłoby za pomocą tej techniki dwadzieścia minut i dziesięć sekund. Także możecie teraz zobaczyć, jak bardzo O P jest ta technika.